Donald Tusk. Czy chcemy go postawić przed Trybunałem Stanu? Tak.
Chcemy postawić Donalda Tuska przed Trybunałem Stanu.
Trzeba postawić Donalda Tuska przed Trybunałem Stanu.
Postawienie Donalda Tuska przed Trybunałem Stanu to jest kwestia kilku miesięcy.
Postawimy Donalda Tuska przed Trybunałem Stanu.
Jestem przekonany, że będziemy w stanie w maju postawić Donalda Tuska przed Trybunałem Stanu.
Numerem jeden, że na liście osób, które powinny stanąć przed Trybunałem Stanu, jest Donald Tusk za jego prorosyjską politykę.
Postawimy Donalda Tuska przed Trybunałem Stanu, realizując proces deputinizacji polskiego życia publicznego. Postawimy prorosyjskiego Donalda Tuska przed Trybunałem Stanu, a potem wsadzimy do więzienia. Donald Tusk przed Trybunał Stanu.
My to jesteśmy.
Donald Tusk przed Trybunał Stanu.